Pewnie większość dorosłych Polaków kojarzy fragment kultowej komedii Stanisława Barei, w której rzekomy naukowiec bada ilość cukru w cukrze. W dzisiejszym odcinku o cukrze będziemy mówić sporo, bo jego transport i składowanie posłużą nam za przykład w omawianiu zastosowań wielkogabarytowych worków w logistyce. Worki wielkogabarytowe, znane również pod nazwą Big Bag, powstały na początku dwudziestego wieku. Szeroką popularność zyskały na zachodzie w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, kiedy nowa technologia wytwarzania tkaniny zbiegła się w czasie z dynamicznym rozwojem sektora budowlanego, chemicznego i rolnego. Od tamtej pory Big Bagi odgrywają istotną rolę w transporcie i logistyce materiałów sypkich, pylistych oraz granulowanych. Współcześnie worki o pakowności tysiąc kilogramów w wielu zastosowaniach są wręcz standardem. Ich uniwersalność jest niezaprzeczalna, natomiast logistyka bywa wymagająca, o czym również warto wiedzieć. Dziś na palecie lądują Big Bagi. Big Bagi są dostępne w różnych wariantach, w zależności od sposobu wykonania i przeznaczenia. Najpopularniejsze są worki jednokomorowe, choć istnieją także torby z dodatkowymi przegrodami wewnętrznymi, które stabilizują zawartość w trakcie przewożenia. Worki mogą być wyposażone w niestandardowe elementy, takie jak otwory wentylacyjne, używane w transporcie niektórych produktów rolnych. Spotyka się również big bagi z rozmaitymi wkładkami, tworzącymi dodatkową ochronę przed wilgocią i zanieczyszczeniami. Materiał, z którego wykonuje się big bagi, to najczęściej polipropylen, który jest relatywnie odporny na uszkodzenia mechaniczne oraz działanie czynników atmosferycznych. W przypadku produktów wymagających szczególnej ochrony stosuje się jednak worki o specjalnych właściwościach. Antystatyczne, odporne na promieniowanie U V lub odpowiednie dla kontaktu z żywnością. Typowa nośność Big Baga wynosi tysiąc kilogramów, ale na rynku można też bez trudu znaleźć torby dwukrotnie mocniejsze. Big Bagi mogą być certyfikowane zgodnie z międzynarodowymi standardami, co potwierdza ich zdolność do bezpiecznego transportu określonych materiałów. Certyfikaty U N na przykład są niezbędne dla opakowań przeznaczonych do przewozu substancji niebezpiecznych. Worki mogą być również certyfikowane zgodnie z normami B R C i F D A w kierunku zastosowań w przemyśle spożywczym i farmaceutycznym. Omawiane opakowania występują zarówno w wersjach jednokrotnego, jak i wielokrotnego użytku. Worki jednorazowe są często wykorzystywane w przypadkach, gdy istnieje ryzyko zanieczyszczenia materiału lub gdy jego transport wymaga zachowania wysokich standardów higienicznych. Worki wielorazowe są bardziej ekonomiczne i ekologiczne, zwłaszcza w branżach, gdzie możliwa jest ich regeneracja i ponowne wykorzystanie. Przed każdym kolejnym użyciem powinny jednak przejść inspekcję techniczną, która potwierdzi ich integralność.
Na przekór uniwersalności big bagów, operowanie nimi w warunkach magazynowych nie należy do najłatwiejszych. Praca wymaga dużej ostrożności, gdyż jakiekolwiek zadry czy gwoździe mogą spowodować rozdarcie powierzchni worka. Problemem są też przewisy, czyli wybrzuszenie ładunku.
Osobnym wyzwaniem bywa ciężar towarów transportowanych w ten sposób. Nawet standardowa jednotonowa torba to sporo, a przecież zdarzają się torby o dużo większej nośności.
Wspomniane cechy worków wielkogabarytowych powodują trudności w ich składowaniu na regałach. Chociaż teoretycznie można to robić z użyciem podkładu paletowego, to jednak taki sposób będzie często mało efektywny. Przewisy powodują, że torby wychodzą poza obrys standardowej palety. Można temu zaradzić, używając większych palet przemysłowych lub pozostawiając odpowiednie marginesy przestrzeni po bokach typowej palety euro. Jednak w obu wypadkach standardowe przęsło regałowe mieszczące trzy palety euro pomieści tylko dwa big bagi. Najbardziej popularnym sposobem magazynowania worków wielkogabarytowych są tak zwane pryzmy składające się z kilku warstw opakowań ustawionych kolejno na sobie. Prawidłowo ułożona pryzma zwęża się ku górze. Ma podstawę prostokąta, ściany boczne w kształcie trapezu. Liczba warstw zależy od warunków składowania oraz specyfiki ładunku. W przypadku cukru dobrze sprawdzają się cztery warstwy big bagów, gdzie dwa pierwsze piętra mają taką samą liczbę worków, a dwa kolejne mniejszą od poprzednich. Pozostając przy przykładzie cukru, pierwsza warstwa układana jest na paletach, żeby ładunek nie miał kontaktu z podłogą. Podyktowane jest to zarówno względami higienicznymi, jak i ochroną towaru przed wilgocią. Następnie z pomocą wózków ustawiane są kolejne warstwy pryzmy. W niektórych wypadkach dla zachowania stabilności pryzmy konieczne jest użycie przekładki. Zazwyczaj stosuje się do tego celu ofoliowane palety euro. Zadaniem folii jest tu zabezpieczenie powierzchni Big Baga przed drzazgami. Stabilizację pryzmy można też osiągnąć inaczej, na przykład poprzez powiązanie zewnętrznych warstw. Pryzma, w której składowane są artykuły spożywcze, powinna być w całości przykryta odpowiednim materiałem. Wymaga też zachowania najwyższych standardów sanitarnych. Warto pamiętać, że praca przy pryzmach praktycznie zawsze będzie pracą na wysokości powyżej jednego metra, co w świetle przepisów B H P czyni ją pracą na wysokości. Jako taka wymaga spełnienia szeregu warunków zarówno przez pracownika, jak i pracodawcę.
Dodatkowym wyzwaniem jest chociażby transport morski, gdy big bagi umieszczane są bezpośrednio w kontenerze bez palety. Zastosowanie ma wówczas ształowanie, czyli zabezpieczenie towaru we wnętrzu kontenera. W przypadku cukru dochodzą pochłaniacze wilgoci oraz specjalne okładziny z tektury.
Składowanie cukru w workach wielkogabarytowych nie kończy się na ich prawidłowym ułożeniu. Podobnie jak mąka, kawa czy sól, cukier musi być przechowywany zgodnie z zaleceniami dotyczącymi produktów spożywczych. Zasadniczą rolę odgrywają tu standardy magazynowe, temperatura, wilgotność i warunki higieniczne. Sposób zabezpieczenia i miejsce ulokowania towaru powinny wykluczać ryzyka krzyżowe. Dlatego niektóre towary, takie jak przykładowo szkło, drewno, orzechy czy psie karmy, nie powinny być składowane w bezpośrednim sąsiedztwie cukru.
Poza typowymi zaleceniami należy uwzględnić, że cukier jest absorbentem zapachu, czyli ma tendencję do pochłaniania aromatów z otoczenia. Towary o silnych zapachach, nawet jeśli nie są groźne dla artykułów spożywczych, nie powinny być z nim składowane wspólnie.
Dzięki rozbudowanej strukturze w Omedze Pilzno w takich sytuacjach proponujemy osobne magazyny.
Posiadamy też rozwiązania dla przypadków, gdy problem zapachów pojawia się w mniejszym natężeniu i nie ma konieczności tak radykalnej separacji. Osoby niezwiązane z logistyką materiałów sypkich mogą być zaskoczone, że cukier jest towarem silnie palnym. Tymczasem pył cukrowy może zapalić się tak samo jak saletra. Nakłada to na operatora magazynu konieczność zapewnienia odpowiednich standardów przeciwpożarowych zarówno w kontekście wyposażenia, instalacji gaśniczej, jak i cech konstrukcyjnych obiektu. Wprawdzie ryzyko nie jest wysokie, gdyż z cukrem nie operuje się poza opakowaniem, ale nie można go zupełnie wykluczyć. Istnieją błędy, których big bagi nie wybaczają. Jeśli dojdzie do rozerwania powłoki, pęknięcia worka na skutek przeładowania lub zawalenia się pryzmy, koszty mogą być bardzo wysokie. W przypadku cukru i innych towarów spożywczych będzie to często utylizacja. Właśnie dlatego tak ważny jest wybór odpowiedniego operatora logistycznego.
Cukier z pewnością nie jest zwykłym towarem, który umieszcza się na regale i przechodzi do następnego zadania. Tu potrzebna jest praktyczna wiedza i doświadczenie, aby wybrać optymalne punkty składowania, potrafić prawidłowo ułożyć pryzmę, przewidzieć, jak będzie się zachowywać, zdecydować, czy i w jaki sposób ją ustabilizować.
Jak wiadomo, produkty spożywcze muszą być transportowane i przechowywane w warunkach, które minimalizują ryzyko zanieczyszczenia oraz utraty jakości. Operator z doświadczeniem w obsłudze worków wielkogabarytowych zna normy dotyczące czystości, temperatury oraz wilgotności, co gwarantuje, że towary nie ulegną zepsuciu ani nie będą narażone na kontaminację. Dobry magazyn, w którym bezpiecznie można przechowywać cukier, musi posiadać zarówno system grzewczy, jak i osuszacz, który w awaryjnych sytuacjach pozwoli na obniżenie poziomu wilgotności. Kolejne cechy zaufanego miejsca składu to bezpyłowa posadzka oraz wszechstronne zabezpieczenie w zakresie deratyzacji i obecności insektów. Wszystkie te warunki spełniają nasze magazyny w Omedze Pilzno, których używamy do składowania sypkich artykułów spożywczych. Big bagi są skutecznym rozwiązaniem dla firm poszukujących uniwersalnych i ekonomicznych opakowań do transportu i składowania materiałów sypkich. Wybór odpowiedniego rodzaju worka powinien uwzględniać specyfikę przewożonych surowców, wymagania dotyczące bezpieczeństwa oraz warunki magazynowania. Odpowiednio użytkowane i przechowywane big bagi, tak samo jak współpraca z doświadczonym operatorem, mogą korzystnie wpłynąć na efektywność procesów logistycznych. Mamy nadzieję, że dzisiejszy film poszerzył Waszą wiedzę o workach wielkogabarytowych. Bez względu na to, czy pracujecie z nimi od dawna, czy dopiero rozpoznajecie ich możliwości, zachęcamy do kontaktu z ekspertami. Lista towarów, w których big bagi z powodzeniem znajdują zastosowanie, jest naprawdę długa. Dziękujemy za dzisiaj. Pamiętajcie o subskrypcji kanału Na Palecie i do następnego razu.